Z przyjemnością w bibliotece obejrzałem sobie wystawę grafiki Stanisława ze Słociny Gliwy, Gliwianki. Zazdroszczę, to między. Proszę Państwa, bo był to wybitny polski drukarz, który w Londynie założył polską drukarnię. Wcześniej był sprawozdawcą frontu, rysował i ilustrował Monte Cassino Wańkowicza, trzeci tom, a potem zajmował się wydawaniem luksusowych druków. W Toruniu jest chyba komplet grafik i wydawnictw Stanisława Gliwy. Tu w Rzeszowie jest to bardzo, bardzo duży zbiór. Oto statut towarzystwa i Toruń w historii drukarstwa. W Rzeszowie Biblioteka Uniwersytecka ma też, jeżeli chodzi o druki bibliofilskie, zasługi, jako że doktor Jan Wolski, który był, że tak powiem, spiritus movens i spiritus i movens tej inicjatywy, wydał prześliczny druczek, bardzo bibliofilski, do pierwszych 5 egzemplarzy, oczywiście numerowany, do pierwszych 5 egzemplarzy był wklejony oryginalny ekslibris Stanisława Gliwy, członek szczepu Rogate Serce, ostatnio zmarł ostatni ze szczepowców Franciszek Frączek Słońcesław z Żołędzi. Polacy kochali książki nie tylko w Polsce i w Londynie, ale oto macie Państwo o rzeczach błahych i wiecznych, rzecz wydaną w 1929 roku przez założone w 1924 roku w Paryżu Towarzystwo Bibliofilów Polskich. Jeżeli ktoś z Państwa interesuje się grafiką, to nazwisko ilustratora tego, Konstanty Brandel, powie bardzo dużo. Jest to jeden z najwybitniejszych polskich grafików, artystów działających niestety za granicą. Oczywiście założono pierwsze towarzystwo bibliofilskie w Warszawie. I tutaj, proszę Państwa, też nie będę opowiadał kto, jak, bo jest to bardzo ważne, ale zaczęto wydawać na początku XX wieku druki bibliofilskie. Do tej pory tak się dzieje. Oto, proszę Państwa, współczesne wydawnictwo Krzak dzikiej róży w ciemnych smreczynach Jana Kasprowicza.